Tak, to znowu ja i znowu kreskówkowy temat, ale spokojnie. Dziś nie będę się rozpuszczał nad bohaterskimi i odzianymi w za ciasne gacie przygodami herosów, ani wspominał chojraka tchórzliwego psa. Wyobraźcie sobie, że jesteście znani, ale do takiego stopnia, że w ramach laurki sami stajecie się postaciami w animacjach. Z jednej strony może to być podkreślenie autorytetu twojej postaci, z drugiej chęć zarobienia na wizerunku. Nieważne, jesteście animowani. Ale pomijając poziom Simpsonowych Britney Spears, Taylor Swift w Family Guy'u czy Kanyego Westa w The Cleveland Show, albo nawet Johna Ceny w Scooby-Doo, całkiem sporo gwiazd dorobiło się nie tyle gościnnych występów, co własnych, w pełni opartych o ich perypetie programów. I o tym dzisiaj. Pierwszy w kolejności znalazł się znany i lubiany świat według Ludwiczka, który za granicą debiutował w dziewięćdziesiątym czwartym roku, a polskim widzom znany jest dzięki Fox Kids czy Jetix. Zależy, ile macie lat. Cała historia pełna dziwacznych perypetii młodego, grubawego chłopca imieniem Louie oparta jest o prawdziwe historie z życia amerykańskiego komika i aktora Louiego Andersona. Z kilkoma zmianami, ale to za moment. Historie przedstawione w kolejnych odcinkach dotyczą życia codziennego dzieciaka, jego licznej rodziny i przyjaciół. Od turnieju szachowego przez wyjścia na polowanie z ojcem, aż po miłosne problemy. No klasyka dorastania, przynajmniej w Cedrowej Górce. Na przestrzeni trzech sezonów widzowie raczeni byli całą masą kultowych obecnie tekstów, wśród których brylował ojciec, Andy. Jego żołniersko zatwardziała gadka pełna kiedyś to było, po dziś dzień pojawia się to tu, to tam w luźnych rozmowach. Niestety, o ile wiele elementów kreskówki było autobiograficznych, gra w baseball, nawet samochód Rambler, czy ilość rodzeństwa w dość biednym domu, to największą różnicą okazuje się właśnie tata bohatera. Ten w rzeczywistości nadużywał alkoholu i raczej nie stanowił, jak to pokazuje produkcja, podpory rodziny nawet mimo ciężkiego charakteru. Sam komik potwierdził to w jednym z wywiadów, twierdząc, że odnalazł swoją ucieczkę od problemów w humorze i rozśmieszaniu innych. I chwała mu za to, bo genezą powstania show jest wykonana przez Matta O'Callaghana animowana wersja jednego ze stand-upów. Szybko zainteresowało się tym Fox Kids i boom, mamy jedną z najlepszych, przynajmniej moim zdaniem, i nagrodzonych Emmy oraz Genesis Awards kreskówek przygodowo-dydaktycznych. Zdarza mi się wracać do odcinków aż po dziś dzień, ba, gdyby nie odcinek o nagrywaniu własnego filmu, pewnie sam długo nie złapałbym za kamerę. Pouczające, wzruszające, smutne z perspektywy czasu, gdy pozna się prawdę, ale na bank najlepsze w tym zestawieniu. Teraz będzie tylko dziwniej? Gorzej?
Co ty wiesz? Byłeś na moście na rzece Kwai? Byłeś na Midway? Ha, nie sądzę!
Okej, jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty i ktoś wpada na pomysł historii o dzieciaku, który jest szpiegiem w superagencji śledczej. Jak został tym agentem? Otóż organizacja Globe kompletnie o tym nie wie, że ma do czynienia z młodziakiem, bowiem ten ukrywa się za komputerowo wygenerowanym awatarem dorosłego mężczyzny, Bruce'a Willisa. Tak, dobrze słyszeliście. Właściwie to już nawet tytułowy bohater Bruno do pewnego stopnia przypomina trochę aktora kina akcji. Odcinki opowiadają o próbach prowadzenia podwójnego życia normalnego jedenastolatka mającego kumpli i przede wszystkim rodziców, ale i tajnego agenta. Prowadzi to do kuriozalnych sytuacji jak wmawianie mamie i tacie, że idzie się na kemping i ustawianie ogniska tak, by w namiocie widać było obrys Bruna. Ten oczywiście ratuje w tym czasie świat. Oczywiście chłopak przemawia głosem Willisa, który dodatkowo jest producentem całego show, a nawet zdecydował się wykonać utwór z czołówki. Szybka ciekawostka, Bruce Willis jest całkiem niezłym bluesmanem, śpiewa i harmonijkuje na naprawdę wysokim poziomie. A no i Steven Seagal też jest muzykiem. Jeśli zerkniemy w obsadę, to znajdziemy tam dwa ciekawe nazwiska. Mark Hamill, wcielający się w rolę parodii Q z filmów o Bondzie, i Tim Curry jako Laszlo Gigahertz, główny przeciwnik o nienagannych wręcz personaliach. Oczywiście nie znajdziemy tu wątków autobiograficznych, bo choć mógłbym uwierzyć, że Bruce od dziecka był szkolony do walki ze złem, to chyba nikt nie dopuściłby tak młodej osoby do gangsterów, szalonych naukowców i dziwnych generałów. Ale może się mylę. Chciałem podzielić się tą animacją z wami, bowiem nie jest ona zbytnio znana w Polsce, a nawet w U S A, z tego co wiem, nie wyszła na innych nośnikach poza V H S. No i trzeba przyznać, że trójwymiarowy Bruce Willis szkaradny jak mało co. Wygląda dość dziwnie, trzymajmy się dwóch wymiarów, ok?
Congratulations on a job well done, Agent Bruno. You seem
I wracamy do tego, co w Polsce znane było. Dokładnie dwadzieścia lat temu rozpoczęła się emisja przygód Jackiego Chana. Tak, kontynuujemy trend aktorów kina akcji. Spokojnie, jest ich o wiele więcej. Aktor wykonujący zawsze swoje kaskaderskie popisy, producent, komik i muzyk Jackie Chan to bez wątpienia legenda kina. Jeśli chodzi o sztuki walki, to zna hapkido, judo, karate, taekwondo i jeet kune do. Jeśli chodzi o języki, zna angielski, mandaryński, kantoński, migowy amerykański, niemiecki, koreański, japoński, hiszpański i tajski. Do tego dwa honorowe doktoraty i profesura, no wow. No i czy nie jest to doskonały materiał na postać do animacji? Jest. A przynajmniej tak twierdziło Warner Bros. Kids, przygotowując przygody Jackiego Chana z mistrzem w roli głównej. Tutaj jednak jest on młodym archeologiem uczącym się w lokalnym uniwersytecie. Wszystko to zmienia jednak odkrycie tajemniczego amuletu, który sprowadza na bohatera złą organizację The Dark Hand, służącą jeszcze bardziej złemu magowi imieniem Shendu. Do całości dodano także Dobrą organizację i całą rodzinę Jackiego, wujka i siostrzenicę, którzy współpracując muszą walczyć z całym tym złem. Jeśli chodzi o nawiązania do faktów z życia, serial ma ich kilka. Nie są to elementy magiczne czy walki z demonami, ale w sumie kto wie? Zatem nie tylko niektóre z odcinków nazwano jak pozycje z filmografii Chana, ale i postacie pojawiające się w historii są inspirowane faktycznymi osobami, które przyszło mu spotkać w swojej karierze. Siostrzenica jest zbiorowiskiem cech młodych dziewczyn z jego rodziny, sensei to jego agent i ojciec, a kompan Tohru rzekomo jest odzwierciedleniem jednego z kumpli kaskaderów. Pokrywają się także niektóre nazwy, na przykład grupa operowa, w której występował, czy znajdują się nawiązania do choćby stylu pijanego mistrza. Komiksy, gry i animacje, jest z czego wybierać. Mimo tych dwudziestu lat całość nie zestarzała się za bardzo i śmiało mogę polecić. Polsat dobrze wybrał materiał do emisji. Kto zbierał naklejki?
Uncle, I'm off to Spain. I will call you for the chi spell once I find out which demon we're dealing with.
A teraz skaczemy do lat osiemdziesiątych i nie ma co tu żartować, bowiem na ekran z siłą profesjonalnego zapaśnika wskakuje profesjonalny zapaśnik Terry Bollea, znany szerzej jako Hulk Hogan. W Rock'n'Wrestling staje on w szranki z grupą dowodzoną przez Roddy'ego Pipera. Jak łatwo się domyślić, było to show przygotowane z myślą o młodocianych fanach wrestlingu i federacji W W F, która często sama wyglądała jak dziwacznie oskryptowane przygody umięśnionych facetów z dziwnym zarostem. Hogan to oczywiście jeden z ulubieńców i legenda tego widowiska sportowego, więc nie dziwota, że to właśnie jego wybrano na lidera tych dobrych. Między rokiem osiemdziesiątym piątym a osiemdziesiątym szóstym pojawiły się zaledwie dwa sezony po trzynaście odcinków i zawierały takie kurioza jak hipnoza, by zmienić charakter bohatera, utrata kilogramów, by wpasować się w kategorię wagową, to może być problem, czy spożywanie magicznych ziół, by zmienić się w dziecięce wersje samych siebie. Idealna robota ze strony Dick Animation. Zabawnym elementem jest tu jednak fakt, że głosy postaci nie były nagrywane przez faktycznych wrestlerów. Ci bowiem z uwagi na napięte terminy i masę podróżowania po Stanach nie mieli zwyczajnie czasu. I o ile w segmentach animowanych byli to aktorzy głosowi, to już segmenty live action zawierały te napakowane bestie. Dodatkowo problemem był czas realizacji odcinków, bo wiecie, animacja trzydziestominutowych epizodów to wbrew pozorom kawał roboty, a w świecie W W F działo się sporo. Skutkowało to zatem dziwnymi rozbieżnościami. Źli zawodnicy stawali się dobrymi i vice versa. Face zamieniał się w heela, korzystając z nomenklatury wrestlingowej, podczas gdy w kreskówce wszystko było po staremu. Nawet niektórzy zdążyli odejść na emeryturę, nim emisja się skończyła. Ile Hulka Hogana w tym dziele? Jest jakaś tam jego mitologia, jest wizerunek, ale głosu zdecydowanie brak, a szkoda. Jeśli tęsknicie za kolesiem, to wróćcie do serialu Grom w raju. Tam jest jego dużo.
Wait a minute. That sandwich.
I na koniec człowiek legenda, hit internetu, nim na wszystko co śmieszne mówiło się mem. Jedyna osoba, która zrobiła wszystkie pompki, złamała miecz świetlny, słuchała cię szybciej niż ty mówiłeś i spawała moczem tytan. Chuck, strażnik Teksasu Norris we własnej osobie. Trudno wyobrazić sobie osobę bardziej zasługującą na własną animację niż ten tytan o spokojnej aparycji. No dobra, jest jeszcze mister T z drużyny A, ale on też ma kreskówkę, tyle że nudniejszą. I teraz tak. W Stanach enigmatyczne Karate Commandos, czyli pięcioodcinkowa miniseria o przygodach niezwykłych wojowników pod przywództwem Chucka. Oczywiście, że są tajną rządową agencją. W latach osiemdziesiątych wszyscy fajni byli. Ich zadaniem jest zwalczanie innego ugrupowania, Vulture, kierowanego przez złego The Claw i jego prawą rękę Super Ninja. Szczerze, samo czytanie tego na głos daje mi radochę. Zastanawiacie się, skąd polscy fani mogą znać to cudeńko? Otóż u nas wydano V H S-a ze wszystkimi odcinkami w formie jednego filmu pod nazwą, uwaga, Chuck Norris i jego karatecy. Złoto. Jeśli ktoś ma tę kasetę, to urodziny mam trzydziestego pierwszego sierpnia. Ale dobrze, o czym były te epizody? Pierwszy walił już z grubej rury maszyną do oddychania pod wodą. Nurkowie chyba to odkryli wcześniej. Drugi to już hakowanie NATO specjalnym chipem. Trzeci zawiera roboty i lasery, a czwarty i piąty to kolejno wylot w kosmos i przeprogramowywanie satelit, by zniszczyć całe Stany Zjednoczone. Marvel wydał kilka komiksów, Kenner przygotował figurki, a sam Chuck kończył odcinki radami dla młodych widzów, morałami godnymi mistrza. Rzecz jasna siedział albo w dojo, albo na siłce, więc przekaz był jeszcze bardziej cool. Czy ma to coś wspólnego z rzeczywistością? Oczywiście.
Zazwyczaj to, czego pragniemy, jest nieosiągalne.
I na dziś kończymy. Wybrałem kilka nostalgicznych, ciekawych i fajowych przykładów, by nieco przekrojowo pokazać wam, jak do tematu znanych i lubianych aktorów podchodziły animacje. Niektóre robiły to z gracją, inne chciały być groovy, jazzy i morowe, jak przystało na osiemdziesiąte. Jeśli macie jakieś wspomnienia z wymienionymi produkcjami albo sami znacie przykłady, które mogłyby się znaleźć na tej liście, zapraszam do komentarzy. Ja dziękuję za uwagę i do następnego materiału.
Remember, everyone makes mistakes in their life. You do, I do, and your parents do.